A jesteśmy osobno.
No to dawajcie na tamę jak coś.
Ale bo... <laughs> No jak to jest, że jesteśmy osobno?
<laughs>
Kto tam mówi po śląsku? My go domy. Jo, Niklaus.
Ja.
I ja i Mdek czasami.
Ja Mdek czasami, ale on...
I
Ej, żmiju, ciulamy go.
Friendly?
One se...
What's up, man?
I'm gonna take that as a no.
Do you wanna die?
Jump, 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 jump,
Do
Dżuła nadaje.
jump, jump, jump.
you wanna die?
Friendly, friendly, bro. Friendly, bro.
My jestem
Dobra, żmiju, wyciulnij mu z tego łuku, ja go będę prał.
What? Yeah, bro, I'm, I'm really friendly.
No ale kurde, nie mam strzał, ty. Poczekaj.
Aha.
się zbiera te bronie.
O, fuck you, fuck you!
Dobra, czekaj.
You friend, you friend, you, you...
Nie mów mu tak brzydko, on się potem przestraszy.
Czekaj, bo mnie tutaj goni. Uważaj, Niklaus.
Dobra, czekaj. O, ciulnął mi.
Weź go, zlutuj go na siebie.
Panowie, wy jesteście na tamie? Na tej na G sześć?
No, ja jestem, a ty Mdek gdzie?
No jestem na właśnie na G sześć na tamie.
Żmiju, zrób coś.
Się pany, tam Bonkol i spółka.
Brum, brum.
Na G sześć.
Na dolnym poziomie tamy, bo nie wiem jak przejść.
Biegnie gościu.
O, o, o! Jak ja go nie przejechałem?
Dostał parę razy.
Niklaus, jaki ty agresywny jesteś, to ja go dojadę.
My się nie spotkamy.
Widzę cię, Bonkol, widzę cię, Bonkol.
Hmm.
Powoli chyba idę.
Spierdalaj.
Uważaj.
Samochód jakiś jedzie.
Dobra, nie żyje, nie żyje, zabiłem go.
No, policyjny.
Lecz się, Kamil, lecz się.
Jednak go, jednak go nie zabiłem. Teraz zabiłem dopiero, dobra.
Jesteśmy tutaj, tutaj przy drodze. To widzicie nas?
Dobra, dobra, tak, tak, tak.
Ja, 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 ja.
Macie znaczniki czy nie?
Nie, nie mamy, nie,
Nie, nie mamy.
No to dobra, wbijamy.
nie, nie.
No, my też nie mamy.
Musimy ściągnąć koszulki, będziemy golasami, dobra?
<laughs> Dobra, na golasa, dawaj.
<laughs>
Dawajcie, przynajmniej będziemy wszyscy wiedzieć, kto, kto jest kto. Nie możemy jechać, słuchajcie.
I pamię- nie strzelajcie prze przez głowę, Mikołaj, bo możesz kogoś zabić.
Dobra, pojedziemy tam.
No, to nie.
Ale ktoś musi koszulkę, ktoś musi koszulkę ściągnąć. Raz, dwa, trzy. No dawaj, dawaj, on nic nie ma.
Uwaga!
Ja przyjadę! Przyjadę go!
Co? Co? Zabiliście mnie!
Mówiłem, żeby nie strzelać.
Ale jesteście super. M D K zabiliście. To ty, ej, ej, to ja, to ja, ja goła klata.
Ej, no, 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 no.
Kto to jest? Kto tu wyszedł?
To, to ja. Tam auto jechało po lewej.
No, mogliby dodać nowe bronie, to dobrze gadasz, broda, bo jest za mało.
Poli policyjne auto jedzie po naszej lewej.
Dobra, jedziemy na niebie, pościg!
Dawać.
Nie strzelać, nie strzelaj we mnie, tylko ty nie strzelaj mi.
Ja będę mówił.
Mikołaj. Bonkol, dawaj, ładuj w niego.
Put your hands up, put your...
Put your hands, Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
Nie mam amunicji.
Kurde, to musimy się przesiąść, bo ja mam amunicję.
W ogóle amunicji, stary, musicie wy.
Słuchaj, słuchaj, ale przesiadamy się, przesiadamy się.
No, a jak to się zmieniało?
Poczekaj, patrz, ja przesiadam się na trz- musisz kontrol trzymać i jeden wciskasz, dobra?
No, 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 dawaj.
A ja wciskam kontrol cztery, dawaj.
Trzy, cztery.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Jadę!
Wywaliło mnie!
Nie, to czekam na ciebie, szybko.
Nie, żyję, żyję, jedź, jedź, jedź. Co to było?
Jadę!
Co się dzieje?
Dobra.
Uwaga!
Nie, Bonkol!
<laughs> Ja pierdolę.
Czekaj, dam radę. Dam radę. O kurde, ja jestem pod mapą teraz. Wyłaź, wyłazić, wyłazić!
Ja jebę.
Chuja z buja.
No.
Cie!
Ej, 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 watch out your language, watch out your language.
Eee. What are your...
Kto to powiedział?
What?
Gość, kto jest między...
No dobra, kto ma łuk, to strzelamy w...
Dobra, ja, dobra, żartowałem, żartowałem, to ja!
Ej, matko.
Ale no to by... to...
Znajdziecie rzeczy.
Dobra, ja wam powiem, że jak ugramy ten Battle Royale, o, bo pompy mam amunicję, to spoko. To jesteśmy mistrzunie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Za nami jedzie auto na dole.
Serio?
Gdzie?
Mhm.
A tam daleko niech se jedzie,
I biegnie
Dawaj.
dobra.
facet i auto jedzie.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Ale Bonko, wiesz co?
No.
Ja nie wiem, nie wiem.
Nie, no dobra, dobra, już wiesz wszystko.
<laughs>
Dwa.
No i dupa, tak wy właśnie gracie, kuźwa.
Jadę!
Umarliście?
Ja, ja tak spadłem, że mam dziesięć H P.
No ja padłem.
Chyba nie możemy grać w czterech, bo to
Dobra, to więc wygracie dalej, tak?
No jeszcze żyjemy. A, kamizelę miał. Kurwa. Hmm. Zaś ósmy. Ja całe życie kończę ósmy.